Krótkie wyjaśnienie. Materiał, który teraz wrzucam, już raz był na kanale. Musiałem go tylko zmontować poprawnie, wrzucić jeszcze raz. Także jeżeli już go widzieliście, nic nowego w tym materiale się nie pojawi. Chyba się zmieszczę. Taki tytuł dzisiejszego odcinka. Czyli opowiemy sobie o babolach w trasie. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, jak zapewne dobrze wiecie, święty nie jestem. Zdarzyło mi się kilka razy zrobić coś przykrego samochodowi na parkingu i o tym dzisiaj poopowiadamy. Więc można to zaliczyć do zniepamiętnika truckera albo z pamiętnika. E, otóż dzisiaj chciałem opowiedzieć o takich historiach, które czasami się zdarzają, które e, są spowodowane właściwie nie wiadomo czym, pewnością siebie, lenistwem. No sami napiszcie w komentarzu, czym to jest spowodowane. Ale jedna z ostatnich sytuacji, które miałem na totalnie, no może nie pustym placu, ale na placu, na którym naprawdę można było manewrować, zrobiłem taką akcję, że wyjeżdżałem C B Radio, że wyjeżdżałem z parkingu i wyjeżdżając z tegoż właśnie parkingu em, musiałem się dobrze wyciągnąć naczepą, żeby nie zabrać kabiny żadnej z aut, które stały niedaleko. Więc wyciągnąłem troszeczkę to auto, moje auto do przodu, a przy krawędzi parkinga stały kamienie. Specjalnie postawione te kamienie, oczywiście, żeby ciężarówki nie najeżdżały na trawnik. Ja niechcący, no widziałem, że te kamienie stoją, ale mówię, a jeszcze się zmieszczę. Przypominam, że nie jeżdżę rok, jeżdżę troszeczkę dłużej. I delikatnie najechałem na kamień. Niestety zderzaki w ciężarówkach są najczęściej plastikowe. Najechałem na ten kamień delikatnie tą plas-, tym plastikowym zderzakiem i zderzak pękł w trzech miejscach. Eee, pokleiłem go troszeczkę. W Scanii są, zderzak jest dzielony z trzech części, więc to jest tylko taki jakby narożnik. Tam kosztuje parę złotych, trzeba go wymienić, ale popękał. Także takie rzeczy się zdarzają. Inna z sytuacji niemalże identyczna. E, a to akurat odbyło się dawno temu, jak zaczynałem jeździć. Wjechałem na parking i próbowałem wjechać w lewą stronę, w wolną linię, w wolną rajkę, żeby stanąć na pauzę. Niestety nie wyliczyłem tego wszystkiego tak, jak wyliczyć powinienem i prawa strona przy skręcaniu w tąże linię dotknęła ogrodzenia. Dotknęła ogrodzenia w taki sposób, że po prostu przywadziłem lampą i zderzakiem w betonowe takie donice na kwiaty. Spowodowało to oczywiście potłuczenie prawej lampy. Trzecia z takich sytuacji to sytuacja, jak jechałem kiedyś autostradą i były poustawiane słupki. Te słupki były poustawiane krzywo, slalomem, niektóre wystawały bardziej, niektóre mniej, a ja wpadłem na genialny pomysł, że jeżeli najadę na taki słupek e, oponą, to on odskoczy bardziej w głąb oczywiście, no schowa się troszeczkę. No pomysł wydaje się genialny, jak najbardziej trafny. Najechałem na taki słupek oponą, super fantastycznie. E, Niestety słupek nie odskoczył, bo za mało najechałem, ale byłem na tyle blisko, że uderzyłem w ten słupek obrysówką. No i co? Uderzyłem obrysówką, to nie koniec historii. Obrysówka na gumowym oczywiście e, drążku odbiła się od tego słupka i uderzyła w lampę, którą również stłukłem. Także uwaga, ja lampy tłukę, ja często, no może nie często, to wszystko rozpiszemy w skali oczywiście lat, ale zdarzają się takie sytuacje. Hardkorowa sytuacja, wyjeżdżałem z hali załadunkowej, e, tuż za halą załadunkową były słupy takie pozwalające zabezpieczyć ściany przed szalonymi kierowcami. E, Ja wyjechałem z tej hali, wyciągnąłem prawie całe auto i zacząłem się łamać do wyjazdu. No niestety wyjazd był dość taki hardkorowy, musiałem odpowiednio się wyłamać. Pech chciał, że zrobiłem to o pięć centymetrów za wcześnie. I oczywiście autem wyjechałem, ale naczepą z krajem zaczepiłem o tenże słupek i rozdarłem lekko plandekę. Tak, to są cztery historie, krótkie dzisiaj historie, o których można opowiedzieć. Zdjęć tego nie mam, bo przykro takie zdjęcia pokazywać, ale takie sytuacje się zdarzają. E, Najbardziej hardkorowa, o jeszcze tą opowiem, najbardziej hardkorowa sytuacja, w tamtej firmie już nie pracowałem później, wyglądała tak, że wjechałem autem na wagę, autem z ruchomą podłogą i zjeżdżając z tej wagi musiałem przejechać przez ulicę i za tą ulicą był parking ze słupkami. Ja podjechałem, prawie cały, prawie całe auto wciągnąłem i chciałem lekko jeszcze podjechać do przodu. Byłem przekonany, że przed moim autem słupka konkretnie nie ma. Były po bokach, ale w tym miejscu wiedziałem, że jest gdzieś przejazd. Zerknąłem z przodu, wychyliłem się przez szybę. Widziałem, że słupka nie ma i ruszyłem. Załadowane wtedy miałem ponad trzydzieści ton, bo okazało się, że jestem przeważony, musiałem z powrotem wrócić na magazyn, znaczy na firmę i zrzucić trochę ładunku, bo było za dużo. I po prostu przez to, że wprowadziłem samochód, który ważył, prawda, ponad pięćdziesiąt ton razem, w lekki ruch, to słupek, który był betonowy, wgniótł mi zderzak oraz metalową rurę, czyli taki wewnętrzny zderzak w środku. Oczywiście żadnych innych uszkodzeń nie było, ale rozumiecie, ta masa spowodowała, że ten zderzak się dość mocno wgiął. I tutaj moja wada polegała na tym, że brak doświadczenia oczywiście, brak znajomości tego, że takie sytuacje mogą mieć miejsce, ale do tego doszło też to, że nie pomyślałem o tym, że te lusterka z prawej strony, które mamy w ciężarówkach, to one są też do tego, żeby można było dobrze zaobserwować, co jest przed kabiną, bo czasami wyjrzenie przez przednią szybę nie da nam tej możliwości zobaczenia, jeżeli coś jest bardzo blisko zderzaka, a spojrzenie przez te lusterko, przez to lusterko panoramiczne pokażę tąże przeszkodę. I ostatni mój wynalazek już dzisiaj, wyczyn właściwie mój, o którym też warto opowiedzieć. Oczywiście tych wyczynów jest troszeczkę więcej. Wjechałem kiedyś na magazyn, na rozładunek. Było to oczywiście daleko, znaczy oczywiście, no nie oczywiście, na Litwie to było. Podjechałem na firmę, na firmie magazynierzy powiedzieli, że z drugiej strony mam podjechać. Podjechałem z drugiej strony, czyli tak, e, no, kolejną ścianę zobaczyłem, tam nie widziałem ramp, więc mówię, aha, czyli pewno z drugiej strony całkiem magazynu. E, tam już kostka brukowa się skończyła, pokazał się, pokazała się żwirowa droga, ale widziałem, że po tej drodze coś było jeżdżone, bo były ślady, więc mówię, to jest świetny plan, wjadę w tą drogę i tam zobaczę, gdzie są te rampy. I tu Was od razu uprzedzam, od razu spalę cały, całą historię, bo opowiem, o co chodziło. Nie wjeżdżajcie w takie miejsca, jeżeli nie czujecie, że możecie tam wjechać. Mianowicie ja nie chciało mi się iść na piechotę, więc wpadłem na genialny pomysł, że podjadę samochodem i sprawdzę. Skończyło to się tak, że oczywiście ramp tam nie było, dalej nie mogłem przejechać, bo były wykopy, tam remontowali coś tą drogę, więc musiałem cofać. Brak doświadczenia spowodował, że cofałem ze trzy razy, bo musiałem po łuku cofnąć, to ta droga zakręcała dziewięćdziesiąt stopni, więc na trzy razy to zacząłem brać. Za trzecim razem zerwałem wierzchnią część tej drogi, dokładnie tłumacząc. Był przymrozek, ta droga była lekko przymarznięta, więc, więc póki tam jeszcze się za mocno nie rwałem, to się to wszystko trzymało kupy, ale jak trzy razy przejechałem ciężarówką, to oczywiście to rozjeździłem i już zerwałem tą główną warstwę, a pod tą główną warstwą była glina i to glina tak mocno gliniasta, że jak się później dowiedziałem, to trzydziestometrowe słupy były wbijane w tą, w tą glinę, żeby ta hala mogła, w ogóle mogła stać. To było bardzo mocno, no, przygotowywane. Jak się zakopałem, tak zostałem. Był to piątek. Piątek wieczorem przyjechał do mnie kierowca solówki. Nie udało mu się mnie wyciągnąć i czekałem do poniedziałku, aż przyjedzie holownik. Holownik zaparł się tymi nogami od holownika i wyciągnął całe auto z błota. Auto przez to, że stało cały weekend, zapadło się po osie w błocie. Dobra, to na, na dzisiaj na tyle tych moich super tajnych historii. Jeżeli chcecie więcej takich historii, to nie zapomnijcie dać mi znać, czyli potrzebuję od Was lajka i dzwoneczka i subskrypcji. A najlepiej napiszcie komentarz, jakie Wam sytuacje się zdarzyły i czy chcecie bardziej hardkorowe sytuacje posłuchać, jak rozjeżdżałem różne dziwne rzeczy. To na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, cześć.